Dzień dobry, zapraszam na rozmowę z Joanną Wojnicką, dyrektor Zespołu Szkół Ekonomicznych w Brzozowie. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam.
I zacznijmy naszą rozmowę od podania informacji, że od września y, uruchomiony zostanie nowy kierunek kształcenia y, technik logistyki. To jest chyba bardzo ważna wiadomość dla uczniów chcących kontynuować tutaj naukę, ponieważ logistyka no, wpisuje się bezpośrednio w ten szybki rozwój branży transportowej y, y, lub handlowej, sieciowo-handlowej. Także takie umiejętności dystrybucji, sprawnej dystrybucji towarów czy zarządzanie towarami w dużych zwłaszcza magazynach, no to jest taka dzisiaj podstawowa umiejętność w tych branżach chyba.
Dokładnie tak. Chcieliśmy w tym roku zaproponować absolwentom szkół podstawowych dodatkowy kierunek w naszej szkole, technik logistyk. Kierunek taki, który będzie łączył technika handlowca, ale również transport, bo on spina te dwie, te dwie branże. W dwóch kwalifikacjach będą uczniowie, kierunek pięcioletni, w dwóch kwalifikacjach będą uczniowie się uczyli. Pierwsza kwalifikacja jest to obsługa magazynów, druga organizacja transportu. No i ze względu na takie nasze rozeznanie, które robiliśmy tutaj na tym terenie i informacje z Powiatowego Biura Pracy, z Wojewódzkiego Biura Pracy w oparciu o taki barometr zawodów, który co roku jest publikowany. Tutaj na Podkarpaciu, Podkarpacie się prężnie rozwija, jest zapotrzebowanie na logistyków. Pojawiają się ogłoszenia o pracę dla y, pracowników branży logistycznej. No i każdy pracodawca chce mieć dobrze wykwalifikowanego pracownika, y, takiego, który no, umie się dostosować do nowych warunków, a te nowe warunki się ciągle y, zmieniają. Trudno nam sobie teraz wyobrazić, myślę, że w tych czasach, kiedy żyjemy w pandemii, y, że y, nie zamawiamy czegoś zdalnie, nie zamawiamy czegoś przez internet i praktycznie na drugi dzień albo kurier puka do naszych drzwi, albo możemy to odebrać w paczkomacie. I to jest właśnie logistyka. Zarządzanie tym, żeby ten towar jak najszybciej od producenta dotarł do finalnego odbiorcy, cały łańcuch dostaw. Tego chcemy nauczyć naszych uczniów, naszych absolwentów, przyszłych absolwentów, żeby umieli na tym rynku pracy znaleźć dobrą pracę, ale żeby też umieli no, działać na tym, na tym rynku.
No właśnie, bo my, pani dyrektor, od kilku lat żyjemy w takiej globalnej y, wiosce. Ten handel międzynarodowy kwitnie. W zasadzie każdy kraj już ze wszystkimi krajami y, na świecie handluje. Także ten wachlarz możliwości znalezienia pracy jest chyba większy niż w innych zawodach.
Myślę, że zdecydowanie tak, bo jest zdecydowanie szerszy ten zawód. On obejmuje, tak jak powiedziałam, dwie kwalifikacje.
I po prostu to są, to są szersze umiejętności, zarówno w komunikacji, jak i w organizowaniu tych procesów, jak i w, w komunikowaniu się również w językach obcych. Tutaj naszym takim priorytetem też będzie język obcy zawodowy w logistyce, żeby jakby uwypuklić ten język. No bo tutaj tak jak, jak hotelarstwo nie może się bez tego języka obejść, tak samo logistyk, wydaje mi się, tutaj w handlu międzynarodowym musi posługiwać się językiem obcym. Dodatkowo chcemy dać szansę też naszym uczniom, którzy w tym zawodzie by się uczyli, zrobienia prawa jazdy tutaj w szkole, żeby zajęcia te teoretyczne odbywały się tutaj w szkole. Weszliśmy w taką współpracę z firmą, która prowadzi autoszkołę i zajęcia mogłyby się odbywać na terenie szkoły, a godziny jazdy byłyby dostosowane do podziału godzin, więc też byłoby to z korzyścią dla, dla obu stron. No, liczymy też na jakieś zniżki ze strony y, pana, który będzie prowadził y, tą autoszkołę. Więc myślę, że to też jest taki argument jeszcze dodatkowy, przyciągający na, na ten kierunek.
No właśnie, bo to jest chyba specyfika tego kierunku technik logistyk, że on determinuje inne dziedziny, no bo właśnie tak jak mówimy, no a z automatu trzeba uczyć y, y, sprawność, sprawnego porozumiewania się w językach, prawo jazdy też jest nieodzowne, czyli tu musimy obudować się też w inne kierunki, inne przedmioty.
Mhm. Dokładnie. Ważna też będzie sama praca w systemie logistycznym, więc ponieważ dysponujemy czterema pracowniami informatycznymi, wyposażenie tych pracowni w program komputerowy, który będzie pozwalał zarządzać łańcuchem logistycznym, już pozwoli potem na pracę w tych systemach, taką no, płynną pracę. Uczeń, który ukończy, absolwent, który ukończy szkołę, będzie wiedział, jak w takich programach pracować. Dodatkowo, tak jak właśnie mówimy, umiejętności tutaj transportowe, plus taka ogólna wiedza o gospodarce magazynowej, jak to wszystko wygląda, łańcuchy dystrybucyjne. My to uczyliśmy, to jest taki kierunek troszeczkę pokrewny technikowi handlowcowi. Nie chcemy o tym kierunku absolutnie zapomnieć. Technik handlowiec zostaje, z tym, że chcemy tam wprowadzić taką innowację. Mamy teraz taką możliwość, że w klasie piątej, w pięcioletnim technikum, uczeń może zdobyć dodatkowe umiejętności. I jeżeli chodzi właśnie o technika handlowca, chcemy tam uwypuklić e-handel, e-commerce. Myślę, że bardzo na czasie teraz kierunek i on będzie się...
Tak, no bo jak logistyka wpływa na rozwój handlu międzynarodowego, tak rozwija się równolegle, tak dwutorowo teraz ten handel się odbywa, bo ten handel internetowy się też cały czas intensywnie rozwija.
Tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. I tutaj myślę, że umiejętność założenia swojego sklepu internetowego, praca, tak samo wysyłki przez internet towarów i to wspólnie z logistykiem będzie miało takie powiązanie. Więc uważam, że technik handlowiec też jest bardzo takim pożądanym teraz kierunkiem na rynku i być może błędnie był przypisywany do takiego sprzedawcy, który stoi za ladą albo gdzieś, a to już troszeczkę nie te czasy.
No już nie te czasy.
Więc nowa, nowe umiejętności, taka troszeczkę innowacja, e-commerce w, techni- w techniku handlowcu.
No właśnie, bo myśmy tutaj też wspomnieli y, o tym, że żyjemy w czasach y, pandemii. O ile pewne działania w pandemii handlowe, zwłaszcza w tym handlu międzynarodowym, no, zostały ograniczone, to one moim zdaniem ze zdwojoną siłą ruszą po zakończeniu tej pandemii, ale równocześnie ten handel internetowy wcale nie musi się ograniczyć wówczas, jak już będziemy normalnie funkcjonować. Czyli Pani zdaniem taka ta dwutorowość handlu, ona już się wpisała w tę codzienność na stałe?
Myślę, że tak. Myślę, że tak i na pewno ten handel internetowy nie zniknie, bo jest on po prostu dla nas wygodny. My siedząc w domu, siedząc wygodnie na kanapie, ze smartfona możemy dokonać zakupów i tak naprawdę odebrać je na drugi dzień. Więc jest to taka wygoda i, i bezpieczeństwo teraz, w tych czasach, że myślę, że to zostanie już na, na dłużej z nami. O ile nie, no myślę, że niektórych rzeczy pewnie nie da się zamawiać przez internet, takich podstawowych, aczkolwiek też sklepy, nawet i spożywcze, dostarczają zakupy do domu. Tutaj jest kwestia organizacji, dobrego marketingu i myślę, że a marketing to jest i w jeden, i w drugi zawód wpisany z automatu. To jest w podstawie programowej marketing i w logistyku, i w techniku handlowców, więc dwa pokrewne zawody.
Mówiliśmy o tym, że weszliście we współpracę z firmą Autoszkoła.
Mhm.
Natomiast jak wygląda sytuacja w tym kształceniu praktycznym, jeśli chodzi o technika, logistyka? Są już firmy wytyczone do współpracy?
Jeżeli chodzi o pierwszą kwalifikację, czyli gospodarkę magazynową, tak, podjęłam takie rozmowy i tutaj do tej kwalifikacji w zasadzie każdy sklep wielkopowierzchniowy, gdzie są magazyny wysokiego składowania, gdzie jest obsługa wózka widłowego, to wszystko wiąże się z gospodarką magazynową oraz no, programy do zamawiania towarów i również programy księgowe, bo to się zazębia wystawianie dokumentów księgowych, dokumentów magazynowych, faktur, potem przyjmowania tych towarów, W Z-ek, P Z-ek, te wszystkie dokumenty w, w programach. Teraz no, ręcznie raczej się tego nie, nie wystawia. I tutaj już rozmawialiśmy, rozmawiałam tutaj na, na miejscu z firmami, które bardzo chętnie na praktyki przyjmą. Natomiast jeżeli chodzi o drugą kwalifikację, organizację transportu, no to kilka firm tutaj na miejscu też transportowych, chociażby Transport Suwała, czy tutaj Kruczek, czy Miksiewicz, to są takie firmy, które prowadzą pra- działają w tym zakresie. Natomiast wiem, że bardzo prężnie działają centra logistyczne pod Rzeszowem i będę chciała, aby tam nasi uczniowie na praktyki trafili. Ale to jest druga kwalifikacja, to jest dopiero czwarta klasa szkoły, więc jeszcze mamy troszeczkę czasu, żeby...
No właśnie powiedzmy, w jakich klasach, na jakich kierunkach technik logistyk będzie nauczany.
Na jakich kierunkach?
Tak. Znaczy te, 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 te technik w technikum ekonomicznym, rozumiem.
W technikum ekonomicznym, tak, to będzie klasa pięć, pięć lat, tak jak, jak każdy teraz technikum, pięć lat pracy. Myślę, że na, na początek ta, ta pierwsza klasa, wiadomo, że taki uczeń musi zdobyć takie wiadomości ogólne, a taka i teoria też jest ważna, taka i ekonomiczna, i handlowa, a dopiero potem będą te szczegóły konkretnego, konkretnego zawodu.
No teoria też jest ważna.
Ale myślę, że, że jest to bardzo fajny kierunek taki, gdzie i sprzedaż, i handel, i, i to, co jest teraz na rynku najważniejsze, będzie zawierał.
No właśnie ten technik logistyk to jest takie dopełnienie tej oferty ekonomiczno-biznesowej w szkole.
Myślę, że tak, że tutaj powiedziałam o techniku um, handlowcu, który no jakby jest nierozerwalny z tym technikiem logistykiem. Nie zapominamy absolutnie o pozostałych kierunkach, o techniku ekonomiście, o techniku rachunkowości, bo tutaj weźmy pod uwagę, że jeżeli absolwent szkoły będzie chciał prowadzić własną firmę, to w ramach technika ekonomisty nauczy się zakładać tą firmę, rozliczać, zatrudniać pracowników, całe kadry i płace, prowadzić rachunkowość w tym zakresie uproszczonym, czyli podatkowa księga przychodów i rozchodów, czy karta podatkowa, ale również pełną księgowość. I tutaj wkracza technik rachunkowości, gdzie mamy już pełną rachunkowość, umiejętności do prowadzenia biura rachunkowego. Ja myślę, że uczniowie, nawet absolwenci z jednego roku mogą stworzyć świetną taką współpracę ze sobą, że będą prowadzić swoje firmy, każdy będzie specjalistą w swoim zawodzie, a technik rachunkowości będzie im to wszystko prowadził od strony rachunkowej. To jest takie, te, te kierunki handlowo-ekonomiczne, myślę, że one się tak razem spinają i uzupełniają. No, troszeczkę innym kierunkiem jest technik żywienia i usług gastronomicznych, no bo to inna branża zupełnie. Natomiast on się z kolei wiąże z technikiem hotelarstwa.
W techniku hotelarstwa też mamy żywienie i obsługę konsumenta, mamy restaurację, mamy żywienie, mamy dietetykę i tutaj znów technik żywienia i usług gastronomicznych chcemy wprowadzić taką też specjalność dietetykę. Również w piątej klasie rozwinięcie umiejętności uczniów do układania planów żywieniowych i właśnie właściwego, zdrowego odżywiania. I daje to też taką przepustkę dalej. Po maturze studia z dietetyki są teraz też bardzo na czasie, bardzo modne i myślę, że każdy gdzieś tam o tą dietę się ociera w życiu codziennym.
Wszyscy się chcemy dobrze odżywiać.
Wszyscy się chcemy dobrze odżywiać i taki specjalista, który podpowie, jak to zrobić, też się przyda. Więc zupełnie inna branża, ale myślę też tutaj chcemy trafić w rynek, tak? W rynek pracy, w to, jakie jest zapotrzebowanie na rynku, więc dlatego, dlatego ta dietetyka. W hotelarstwie podobnie, obsługa konsumenta, organizacja imprez, organizacja przyjęć, umiejętność jakby połączenia tej usługi noclegowej z usługą gastronomiczną. To jest nie, nie, nierozłączne. No i tego właśnie nauczą się nasi uczniowie na techniku hotelarstwa.
No właśnie o wszystkim, o czym tutaj rozmawiamy, to wszystko dowodzi, że ekonomia to jest dziedzina bardzo dynamiczna, taka podatna na te trendy, mechanizmy gospodarcze. No i to też dowodzi, że tacy młodzi adepci ekonomii powinni być jak najbardziej wszechstronnie kształceni. No i na podstawie tego, co Pani przed chwilą powiedziała, wnioskujemy, że nie macie z tą wszechstronnością najmniejszych problemów.
Myślę, że nie, że, że jesteśmy do tego przygotowani. Zresztą wymaga od nas tego sama podstawa programowa kształcenia w zawodach, gdzie uczeń oprócz takich kompetencji personalnych i społecznych musi być wyposażony w takie kwalifikacje, no, w takie umiejętności, może nie kwalifikacje, ale umiejętności prowadzenia własnej firmy. Bardziej wszystkie zawody idą w tą stronę. Czy to jest technik żywienia, czy to jest technik hotelarstwa. On musi wiedzieć, jak takie przedsiębiorstwo funkcjonuje, czy będąc pracownikiem, na pewno mu się to przyda, a jeżeli będzie chciał prowadzić własną firmę, no to jest już to nieodzowne. I to wszystko się spina w tą, w tą ekonomię, bo jednak no, nawet prowadzenie rachunkowości w każdym z tych zawodów wystąpi, w każdej tej branży wystąpi. Czy, czy marketing, działania marketingowe zachęcające do kupna, do sprzedaży, do, do to wszędzie, w każdym zawodzie to jest. To, żebyśmy chcieli kupić usługę turystyczną z zakwaterowaniem w hotelu, to też jest marketing. I, i też ktoś w hotelu jest potrzebny, kto zajmie się właśnie tymi działaniami marketingowymi. No handel bez reklamy nie istnieje, więc tutaj i w logistyku, i w techniku handlowcu.
Nie istnieje.
Jeżeli chcemy sprzedać dobre, dobre menu, dobrą potrawę, chcemy, żeby przyszli do naszej restauracji, do naszego baru klienci, też musimy reklamą i marketingiem tutaj zadziałać. Więc wszystkie te branże spinają się od tej strony ekonomicznej.
A bierzecie udział w, w jakichś programach, projektach, które odzwierciedlają te predyspozycje biznesowe uczniów?
Pandemia nam troszeczkę zablokowała to wszystko.
Tak.
Wcześniej, kiedy był realizowany projekt Potęgujemy Kompetencje, tutaj były wyeksponowane te umiejętności zawodowe przede wszystkim we wszystkich zawodach. Uczniowie mogli zrealizować kursy zawodowe, no i bardzo byśmy chcieli do tego wrócić. Teraz jest wszystko zdalnie, więc wszystkie projekty, które są realizowane i aktywna tablica, to wszystko przebiega zdalnie. Natomiast no, wraz z Zespołem Szkół Budowlanych mamy, jesteśmy jakby włączeni w program Interreg. No i mamy nadzieję, że jeżeli nie w tym roku, to od września uda nam się realizować i zobaczyć, jak to jeszcze jest w innych szkołach i w innych krajach, jak zrealizowane są te przedmioty zawodowe i, i jak to wygląda na rynku faktycznie.
A jest możliwa taka indywidualizacja nauczania y, uczniów zgodnie z jego zainteresowaniami, jakimiś smykałkami, które y, nauczyciel zauważa?
Tutaj no, działamy w ramach kół zainteresowań. Koło Młodego Ekonomisty, które działa bardzo, bardzo prężnie, Koło Młodego Hotelarza, Koło Rachunkowości. I tutaj no, wszystkie olimpiady, wszystkie konkursy, które tylko się pojawiają na, y, i przez kuratorium, i, i międzyszkolne konkursy, nasi uczniowie biorą w tym udział i y, zajmują czołowe lokaty. Więc myślę, że to też daje im taką wymianę nawet takich spostrzeżeń pomiędzy szkołami. Oni nawet jak spotykają się z uczniami z innych szkół i wymieniają, jak to jest w innym regionie Polski. No bo jesteśmy troszeczkę zróżnicowani. My tutaj na Podkarpaciu, centrum czy zachód Polski trochę inaczej. Uczniowie sami postrzegają rynek, postrzegają biznes. Poza tym mają też inne doświadczenia. Nasi tutaj uczniowie mają rodziców, którzy pracują w różnych firmach, natomiast no, w większych miastach są większe możliwości. Ci rodzice pracują w dużych korporacjach, inaczej to wszystko wygląda z takiej perspektywy. On też dużo może się od tego rodzica nauczyć. Więc myślę, że taka wymiana doświadczeń też pomiędzy
No o wiele więcej też rodziców chyba prowadzi w tych większych ośrodkach własną działalność gospodarczą.
swoje firmy. Oczywiście, że tak. Więc tutaj no, myślę, że same dofinansowania, które też z Biura Pracy osoba, która chce rozpocząć działalność, może pozyskać. Tutaj no, w każdym zakątku, że tak powiem, Polski jest możliwe otworzenie tej własnej działalności, rozpoczęcie, ale nie da się prowadzić własnej firmy, jeżeli merytorycznie nie znamy tego, tej branży, w której chcemy tą firmę prowadzić. Więc dużo łatwiej będzie absolwentowi technikum gdzie uczy się w zawodzie, potem prowadzić firmę w takiej branży.
No tutaj w tym nauczaniu też chyba jest duża rola y, nauczyciela, no bo oni też muszą reagować na te wszystkie zmiany i dostosowywać chyba do rynku pracy metody nauczania.
Owszem, i to jest bardzo trudne i bardzo takie wymagające y, ogromnego wysiłku ze strony nauczycieli. Wiadomo, że są jakieś szkolenia, są praktyki. Bardzo cenię sobie takie projekty, w których nauczyciel może wziąć udział w, najpierw w jakichś wykładach teoretycznych, ale potem zazwyczaj są to praktyki u pracodawców, gdzie można się zapoznać z faktyczną specyfiką danego zawodu i pracą, jak ona w rzeczywistości wygląda. Bo to, że my ucznia przygotujemy od strony teoretycznej, powiemy mu, jak to na papierze, w rzeczywistości jest troszeczkę inaczej. Poza tym nasi uczniowie w każdym z zawodów mają dwieście osiemdziesiąt godzin praktyk zawodowych. Te praktyki są rozłożone na drugą, trzecią, czwartą klasę i w rzeczywistych warunkach pracy ten uczeń się styka z danym, z daną branżą, z danym zawodem. I tutaj bardzo często, kiedy wracają po praktykach do szkoły, słyszymy, że no pani nam mówiła, że to jest tak, a w rzeczywistości jest troszeczkę inaczej. Zawsze te realia minimalnie muszą się dopasować. I to jest dla nas bardzo cenna informacja, żeby wiedzieć, żeby nie, nie przekazywać uczniom takich suchych informacji, takiej, takiej suchej teorii, tylko żeby właśnie cały czas być na bieżąco z tym rzeczywistym rynkiem e, pracy.
Y, jeszcze zaznaczmy, bo my tu cały czas mówimy o tej ofercie edukacyjnej, a szkoła też zmienia się estetycznie. Y, niedawno powstał gabinet psychologa, wicedyrektora, odnowiono sanitariaty, także ten poziom techniczny też się podnosi szkoły systematycznie.
Mhm. Jesteśmy jeszcze przed naszym największym, e, największą inwestycją, nad dużym projektem remontowym wymiany instalacji elektrycznej e, i e, C O. E, I będzie to gruntowny remont. Myślę, że szkoła nabierze eleganckiego wyglądu, takiego no, na miarę szkoły dwudziestego pierwszego wieku. E, mam nadzieję, że e, staramy się wygospodarować miejsce tak, żeby każdy zawód miał też swoje pracownie, no bo musimy tak, tak, tak to zrobić, więc mam nadzieję, że uda nam się jeszcze pracownię logistyki i transportu też do tego nowego kierunku tutaj wygospodarować i wyposażyć, no przede wszystkim w programy komputerowe i no, że będzie, będzie taka przyjemność uczenia we wszystkich, we wszystkich zawodach.
I jeszcze podkreślmy, no trzeba to zaznaczyć, że w ekonomiku nie tylko kształci się w przedmiotach ekonomicznych, bo macie też profil policyjno-prawny na przykład.
Tak jest. Mamy w sumie dwa profile w liceum ogólnokształcącym, profil policyjno-prawny i pierwsza pomoc z ratownictwem medycznym i oczywiście nabór na te dwa kierunki liceum również będzie prowadzony.
Jeżeli chodzi o profil policyjno-prawny, tutaj znów pandemia troszeczkę nam przyhamowała te działania, które były wcześniej podejmowane, a mianowicie wyjścia do sądu na rozprawy, wyjazdy do Rzeszowa, do biura, biur detektywistycznych. No i tutaj chcielibyśmy do tego, do tego wrócić. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą pomoc z ratownictwem medycznym, tam jest no, na dużą skalę rozwinięty ten, ten kierunek. Tam jest po prostu innowacja, która została wcześniej na, napisana i według której uczymy. I myślę, że nasi absolwenci bez problemu potem dostają się zarówno do szkół pielęgniarskich, takich po, po licealnych, czy nawet na studia z zakresu pielęgniarstwa, z zakresu pierwszej pomocy, ratownictwa medycznego. No i myślę, że tak zostanie, bo naprawdę widać teraz, jak taki personel jest potrzebny. I myślę, że nasi absolwenci świetnie się sprawdzają na tym, na tym kierunku.
Czyli Zespół Szkół Ekonomicznych zapewnia nie tylko ciekawą, atrakcyjną ofertę edukacyjną, ale też no, zapewnia komfort nauczania.
Myślę, że tak. Mam nadzieję, że tak nas odbierają nasi uczniowie i absolwenci. Te głosy, które bezpośrednio chociażby do mnie dochodzą od naszych absolwentów, no to naprawdę docenili to, czego się nauczyli. I to tak czasami bywa, że to dopiero z perspektywy kilku lat po ukończeniu szkoły człowiek docenia, tak, jak chodził do szkoły i jak wiele rzeczy się nauczył, jak przyjaźni byli nauczyciele i jak dobrze go nauczyli, jak faktycznie tą wiedzę, którą przekazywali, mógł wykorzystać potem w dorosłym życiu.
No właśnie, i to niech będzie najlepszą puentą naszej rozmowy, żeby uczniowie potrafili przy wsparciu oczywiście nauczycieli wykorzystać tę i ofertę edukacyjną, i te warunki do nauczania, no i odnieśli sukces na rynku pracy, bo o to przede wszystkim chodzi.
Przede wszystkim o to chodzi, żeby uczniowie znaleźli potem pracę. Oczywiście no, ani technikum, no liceum przede wszystkim, bo to jest cztery lata i, i potem raczej studia wyższe, ale technikum też tej drogi nie zamyka. Po maturze też liczymy na to, że większość naszych absolwentów będzie kontynuowała naukę na studiach wyższych, no a potem wszystko już przed nimi i rynek pracy będzie czekał właśnie na takich dobrych specjalistów. Taką mamy nadzieję. Myślę, że mogę zachęcić wszystkich absolwentów tegorocznych szkół podstawowych, ośmioklasistów, aby zaglądali na naszą stronę internetową. Tam już znajdą szczegółowe informacje na bieżąco, zarówno do tego nowego kierunku technika logistyka, jak i do wszystkich pozostałych kierunków, również liceum. Także zapraszamy. Mam nadzieję, że spotkamy się w szerokim gronie we wrześniu.
My również zapraszamy do zapoznania się z ofertą Zespołu Szkół Ekonomicznych w Brzozowie. Dziękujemy Pani Dyrektor.
Dziękuję bardzo.
Rozmawialiśmy z dyrektor Joanną Wojnicką, dyrektor Zespołu Szkół Ekonomicznych w Brzozowie. Dziękujemy za uwagę.